Dzień dobry, przed, przed Państwem Kazimierz Staszewski, pieśniarz, youtuber, no to w mniejszym stopniu, ale zwłaszcza instagramer oraz tiktoker. Dzień dobry panu.
No, skoro mnie w takie ramy wpychasz, no to niech będzie. Aczkolwiek to się stało oczywiście e, zupełnie bezwiednie. Ja jeszcze do jesieni ubiegłego roku zupełnie nie miałem, znaczy, <laughs> przepraszam, no miałem pojęcie oczywiście, że takie rzeczy jak Facebook czy e, Instagram istnieją. E, natomiast nie bardzo wiedziałem, jak to się używa i z czym to się je. I ja, ponieważ mniej więcej w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego moje życie zaczęło się dosyć mocno zmieniać, powoli, ale mocno, e, spowodowało, że poczułem jakiś taki przypływ dobrej energii i chciałem się podzielić z ludźmi tą energią.
To od, ale obiecałeś, że to później, bo ja naprawdę chcę teraz porozmawiać o twojej nowej płycie, bo to jest główny powód.
A ja, ja coś obiecałem, że później?
Tak.
Aha, że dobrze.
Różne rzeczy. To w drugiej części naszej rozmowy, ale teraz, proszę Państwa, jest, jest powód, znaczy oprócz tego, że oczywiście znam pana Kazimierza i go, co tu gadać, lubię, to wyszła płyta Kazika i Proformy, kwartetu ProForma, Po moim trupie. No jest to najbardziej polityczny album twój w ogóle, i, no, a jeśli nie w ogóle, to w każdym razie na pewno w ostatnich latach.
Nie jest najbardziej polityczny, natomiast jest najbardziej szczery.
Oczywiście, że jest.
Jest najbardziej takim po prostu otwarciem się i powiedzeniem o rzeczach, o których e, do tej pory milczałem. E, I stwierdziłem, że skoro, e, no, bo pisałem jeszcze przed ukończeniem sześćdziesiątego pierwszego roku życia. Zresztą miałem duże wyrzuty sumienia, bo właściwie wystartowaliśmy z, z nagrywaniem, przepraszam, z robieniem materiału muzycznego na płytę. Ponagrywaliśmy te piosenki, a ja zostałem z tyłu, jakby wstrzymywałem kolegów i potrzebowałem po prostu naprawdę jakiejś takiej e, e, solidnej, e, solidnego odosobnienia i, i dłuższego czasu, żeby usiąść i jakby wyłączyć się ze wszystkiego.
Dobrze, ale posłuchaj, jak, ja, jak ludzie słyszą, no bo ty możesz oczywiście y, odbierać to inaczej, ale ja w poważnych tekstach publicystycznych kilku y, czytałem, bo zdarza mi się czasami jednak czytać poważne teksty publicystyczne, że y, to, to jest poważna analiza. Jeżeli Kazik śpiewa uciekam z Polski, uciekam precz, uciekam przed plemienną napierdalanką.
No uciekam, znaczy, ale z drugiej strony y, wszystko, co pamiętam od bodajże roku dwa tysiące piątego, to jest ta plemienna napierdalanka. Ile generalnie można w tym wszystkim jakby spędzać czas i, i na to patrzeć. Dla mnie jakby
No to, no,
Coś, co nazywa się popisem, jest takim po prostu rozgałęzieniem dwóch, dwóch gałęzi pochodzących od jednej babci, nie? I sensem istnienia, sensem istnienia dla jednych jest istnienie drugich i sensem istnienia drugich jest istnienie pierwszych, nie?
Ale wiesz, że wojny w, wojny w rodzinie są najbardziej krwawe. Słuchaj, ale
Natomiast, <clears throat> żeby było jasne, tekst jest ironiczny, nigdzie nie uciekam.
no właśnie, właśnie chciałem to powiedzieć, nie uciekasz nigdzie, nie tylko nie uciekasz, ale masz nowy dom.
Dzieją się takie rzeczy wszędzie. Zauważ, że Zauważ, że uciekam tam, na przykład jest pasus do Johannesburga. No przecież nikt o normalnych zmysłach, raczej wszyscy z Johannesburga uciekają.
I ja bardzo cię przepraszam.
Ale ty przyjeżdżasz tam na... Ja też byłem tam generalnie e, bardzo krótko i na chwilę e, i poczułem się zagrożony trzykrotnie w ogóle, tak.
No ja spędzam więcej czasu i nie czuję się zagrożony, bo być może chodzisz w niewłaściwe miejsca.
To ty chodzisz w, nie, w niewłaściwe miejsce albo nie masz wyobraźni, no.
No dobrze. Wyjaśnimy to sobie później. Kazimierz Staszewski, proszę państwa, będzie mnie, będzie mnie nauczał, jak jest w Afryce, ale to nie jest normalna piosenka, tak jak dotychczas, bo to jest pewna klęska y, symetrysty. Ty śpiewałeś y, dobrych kilka lat temu, idę, nie, nie należę do mafii, nie należę do sekty, idę prosto. A co śpiewasz teraz? Y, śpiewasz teraz, że y, uciekam z Polski, której zaczynam się bać, uciekam z Polski, bo prosto nie da się tu stać. Nie da się tu prosto stać, nie da się tu prosto iść, nie da się nie być po żadnej stronie, tak?
Da się być po... Znaczy nie, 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 da się, da się być po żadnej stronie, natomiast nie da się konwersować z ludźmi, którzy są w, w jednej bandzie albo w drugiej bandzie.
Podmiot liryczny się z tobą nie zgadza.
Ja sobie po prostu w telefonie wykasowałem wszystkich, którzy w tej plemiennej nawalance biorą czynny udział i do których nie trafiają żadne argumenty dotyczące e, jakiejkolwiek pozytywnej strony, e, którą...
Masz pusty telefon w takim razie.
Nie, nie mam pustych. Nie, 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 nie. Takich ludzi jest, jest sporo, ale to jest jednak nadal mniejszość moich znajomych, nie? I nie, nie śmieszą mnie i mam dosyć jakichś memów, które po prostu ukazują jednych czy drugich jako stado małp, a drugich jako mędrców, którzy te małpy próbują w jakiś sposób ucywilizować.
Nie, to wyjaśnimy pa- parę rzeczy. Pierwsza podstawowa, ty rzeczywiście nie uciekasz, przeprowadziłeś się do nowego domu pod Warszawą, który wybudowała ci twoja piękna i wspaniała żona, której się oczywiście kłaniamy, która ciebie i mnie zresztą obraża nieustannie, ale to już inna sprawa. E, e, Nie śmiej się, takie są fakty. No. E, obraża nas jak jest. Natomiast mówisz, ta, mówisz tutaj rzeczy naprawdę bardzo poważne i takie, które do wielu ludzi trafiają, no bo uciekam z Polski, bo nie stoję po żadnej stronie, a tego to już się zupełnie nie da obronić. Ja mam tutaj poczucie, że z podmiotem li-, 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 lirycznym, proszę Państwa, że z podmiotem lirycznym się tutaj identyfikuję w dużym stopniu. Ja oczywiście nigdzie nie uciekam, ale stanie po żadnej stronie jest w Polsce niezrozumiałe i niebezpieczne.
No wiesz, a, a kto powiedział, że te strony muszą być te dwie tylko, no.
No to są jednak w Polsce głównie dwie strony.
No,
Spór jest prosty.
mam nadzieję, znaczy wiesz, spór jest taki, że jedna strona potrzebuje do istnienia i do narracji w ogóle, jaką prowadzi, bezwzględnie tej drugiej <clears throat> strony, nie? Ale w końcu może y, dojdzie do znudzenia generalnie tą, tą i, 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 i powstanie coś e, trzeciego.
Słuchaj, jest, jest, no to zobaczymy, moim zdaniem nie powstanie, ale to y, nie odbieram ci złudzeń. E, rok po wyborach. Ty piszesz tak, po ośmiu latach miał zakończyć się gnój, a ty jak stoisz, to w swoim miejscu stój. Czujesz się rozczarowany, że, że, że nie uprzętnięto gnoju, że pojawił się tylko nowy?
To jest y, takie poetyckie nadużycie. No, wiesz, miał zakończyć się gnój. E, w dwa tysiące piętnastym też miał zakończyć się gnój i nic z tego nie, generalnie nie, nie, nie wyniknęło.
Tak.
Ja jeszcze raz podkreślę, że e, dla mnie obie e, będące w e, uścisku buldożym, a mam dwa buldogi, więc potrafię wie, zobaczyć, jak one się potrafią e, uścisnąć. E, to są takie generalnie dwie bliźniacze siostry pochodzące z tej samej babki, <clears throat> z tej samej bajki, babki i bajki. I dosyć mam, na dobrą sprawę mam dosyć po prostu patrzenia i słuchania tego. Ja tego pod tym względem ja się z tego, pod tym względem ja się z tego wyłączam po prostu, nie?
R M F dwadzieścia cztery. Proszę się nie wyłączać, tam dalszy ciąg rozmowy z Kazikiem Staszewskim. No dobrze. No dobrze, ty się wyłączasz z tej walki, to znaczy nie bierzesz w niej udziału, ale ona obok się toczy. Jak sam mówisz, musisz wy-, wykasować telefon. Ale zostawmy w takim razie tę walkę taką jakąś abstrakcyjną. No jest rok po wyborach, a ty, w których, jak podejrzewam, chociaż nie rozmawiałem z tobą o tym, nie brałeś udziału zapewne.
Brałem udział.
Nie wierzę.
No.
<clears throat> I cieszysz się z tego, jak wybrałeś? Nie będę pytał, na kogo głosowałeś, tylko czy cie-, czy cieszysz się z tego, jak wybrałeś?
<laughs> Czy cieszę się? Tak.
Cieszysz się?
Tak.
E, wybacz, ale <laughs> z twoich tekstów zupełnie to nie wynika.
No bo y, moje teksty są e, inne od moich wyborów.
To, o radość tutaj trudno.
Zresztą e, generalnie e, uległem takiej e, dosyć intensywnej propagandzie, żeby jednak pójść, oddać ten głos.
Naprawdę ty głosowałeś?
E, tak.
To, ja się czegoś dowiaduję, byłem przekonany, że nie. To znaczy ja głosowałem, ja nie, ja nie wziąłem udziału w wyborach, ja wziąłem udział tylko w referendum.
Co więcej, ja też wziąłem udział w referendum w ogóle też.
A ja wziąłem tylko w referendum na przykład.
Ja wiem. I głosowałem tak jak ty zupełnie.
W referendum?
Tak. Tak.
Znaczy, że głosowałeś cztery razy tak?
Tak.
Bo Polaka znak cztery razy tak, oczywiście.
I dlatego też cieszę się z wyników mojego głosowania w referendum, bo potraktowałem to jako pewnego rodzaju performance, który, który miał zwiększyć e, e, frekwencję, no bo jednak te osiem lat PiSu to już było, wystarczy.
No, to, no, trudno to było inaczej traktować. Naprawdę? <clears throat> Niemożliwe. Przecież wszyscy byli tak spragnieni, że było jeszcze osiem. E...
No nie, chyba nie, chyba tak to było tak właśnie jedna trzecia, jedna trzecia, jedna trzecia, nie?
No właśnie, jak patrzysz na wyniki na przykład tego, jak ludzie teraz oceniają rząd, to to jest bardzo ciekawe. E... Oceniają tak, że właściwie
No więc generalnie się okazało, że jeden, jeden, za przeproszeniem, to co tutaj ustaliliśmy, że można mówić albo nie mówić, nie?
czy żyje ci się lepiej? Ćwierć. Jeden wuj. No nie, nie no. Ale bardzo znakomite były wyniki pytania, czy żyje się państwu lepiej teraz po roku.
Yy,
E, Jedna czwarta mówi, że gorzej, jedna czwarta, że lepiej, a połowie żyje się tak samo. I to jest właśnie tak, że takie najbardziej zaciężne armie albo kochają ten rząd, albo go nienawidzą, a połowa...
ale najbardziej zaciężne armie są właśnie po prostu blokadą, która uniemożliwia w ogóle w jakikolwiek sposób e, zmianę tego statusu, jaki jest. No przecież ani z jednymi, ani z drugimi nie da się gadać w ogóle. No,
No, no to też, no to też rozumiem, dlatego zapraszam tutaj ciebie, a nie jakiegoś y, aktywistę.
ale za... No,
No co, no dobrze zapraszam.
no dobrze, dobrze. Ja wiem, czy dobrze, źle mi idzie dzisiaj, więc nie wiem, czy dobrze.
To się napij wody. Właśnie, Kazimierz Staszewski dokonał wielkich zmian w swoim życiu, że na chwilę odejdę od polityki. Kazimierz Staszewski nie pije alkoholu, nie pali papierosów, nie je mięsa. To nowość.
No ale to ja nie chcę tutaj publicznie wygadywać o swoich prywatnych wyborach jakichś tam.
Nie, nic.
No,
To są, no ale nie, to bardzo to poważna odmiana. No.
no poważna odmiana, no.
Jeszcze do tego mięsa to wszystkich, wszystkich przy, przy, przekonujesz, żeby go nie jeść.
Ale nie, nie, ja to, to, to...
Molestujesz ludzi, daj spokój, przecież wiem.
Ale nie mówię o tym publicznie.
Hmm.
Generalnie rozmawiam z tobą na przykład, akurat ty, ty się dowiedziałeś o tym może w, zesz w zeszłego Sylwestra.
Molestujesz nas prywatnie w takim razie.
Nie, nie, nie mówię chyba o tym tak jakoś publicznie. No.
Dobrze, dobrze. Nie wiem, czy mówisz o tym.
Nie, to jest moja prywatna rzecz i co to kogo obchodzi.
No, wiesz, ale co w tym złego w ogóle, że jesz czy nie jesz?
Nie czy, czy złego, no a co, co w tym złego, że yy, nie wiem, no yy, yy,
No, no, że nie wiesz.
no, że nie wiem.
E, <laughs> jak, słuchaj, twoja, y, znaczy jesień zawsze dla Kultu to był pracowity czas dla zespołu Kult. E, bo to był czas tak zwanej pomarańczowej trasy, prawda? I w tym roku ta pomarańczowa trasa jest, ale ona ma się skończyć wielkim y, wydarzeniem.
Tak, ona się skończy koncertem na Teneryfie, co od wielu lat było moim e, takim marzeniem. No nie, nie, nie mogę tutaj oczywiście powiedzieć, że jakimś naj, największym, czy nawet wielkim, ale, ale marzeniem. Z tym, że trudno to było jakoś e, organizacyjnie ogarnąć. E, Od dwóch lat e, zamieszkał tam kolega, który się zajmuje naszymi koncertami w Wielkiej Brytanii, więc już e, rzecz została, można powiedzieć, od strony organizacyjnej sfinalizowana, ale nadal, nadal targa mną w ogóle duża, duży strach i niepewność, żeby to wyszło wszystko w ogóle.
Koncert jest w zasadzie już wyprzedany.
Koncert jest wyprzedany, zostało tam siedemdziesiąt parę biletów.
A ile, ile osób w ogóle przy...
Dwa tysiące. Dwa, no, plac jest na dwa tysiące, bo to będzie na świeżym powietrzu. Yy, I co jest w ogóle przepięknego w tym, no to większość publiczności, nie chcę tutaj jakoś wprowadzić w błąd, ale wydaje mi się, że gdzieś trzy czwarte, czyli tysiąc pięćset osób z Polski leci tam w ogóle na, na ten, na ten, jak na mecz piłkarski.
Jak na mecz piłkarski.
Jesteśmy trochę drużyną taką, no, ja sobie zdaję sprawę, że nie jesteśmy zespołem o międzynarodowej renomie, tylko takim bardzo regionalnym, ale staliśmy się trochę jak drużyna piłkarska klubowa, za którą jadą kibice w ogóle gdzieś tam daleko do, do Hiszpanii i to gramy na wyjeździe.
Znaczy wyje... gracie, gracie na wyjeździe, no więc, roz... <laughs> więc rozumiem.
Tylko nie wiem, z kim rewanż zagramy.
No właśnie, powinien być rewanż.
Powinien.
Powinien być rewanż. I to nie w stodole, tylko rozumiem gdzieś na, na otwartym...
Nie, no wiesz, moje podejście, bardzo wiele lat czułem niezmierną sympatię do Kanaryjczyków i, i trochę mi ona siadła, jak się przeszło na takie w ogóle biznesowe rzeczy, jak coś trzeba było tam po prostu po, pozałatwiać, nie?
Jak trzeba było z nimi coś załatwić, tak.
E, Więc, no ale to jest urok ludów południa, no, że po prostu do, kon- konkretów, podchodzą z dużą, jakby taką, z dużym luzem.
Dobrze, to w takim razie pod koniec listopada, dobrze mówię?
dwudziestego dziewiątego listopada.
Tak, pod koniec listopada koncert w ten, na Teneryfie. Ostatnie bilety podobno jeszcze gdzieś są. Ostatnie, mówiłeś kilkadziesiąt.
Tak, tam gdzieś na linku jakimś są tam.
Gdzieś tam są jeszcze ostatnie bilety, jak ktoś bardzo spragniony i, i chce jechać na Teneryfę, to, to pewnie może. A ja wrócę do tego, co śpiewasz, ale bardziej na, pod kątem tego, co się dzieje. Rocznica rządu, a ty śpiewasz wcześniej Rudy sto dwa, już nie jeden raz pokazał, na co może go stać, a gdy w kabinie za mało jest przestrzeni, to zawsze można pojechać do Brukseli. Myślisz, że Rudy sto dwa pojedzie do Brukseli, czy wystartuje w wyścigu o, o, o Belweder?
No wiesz, <laughs> dlaczego znowu z politycznymi rzeczami do piosenkarza jakiegoś?
Czy ja cię przy, czy, czy ja ci, czy ja ci kazałem, piosenkarzu jeden?
Wiem, nie jestem Ireną Santor i tak, i tak dalej.
Czy ja ci, a czy, przepraszam bardzo, nigdy cię bym o to nie pytał, gdybyś nie nagrał tej płyty.
Dobrze. Już raz pojechał do Brukseli, zostawiając cały, całą załogę w ogóle w rękach no, mało zdolnych wykonawców, więc nie jest to wykluczone. Wydaje mi się, że jeżeli nie stanie do wyborów prezydenckich osobiście, to wyjedzie jeszcze raz, no, coś tam skapnie dla niego.
Tak myślisz.
Tak.
A ty byś chciał, żeby stanął do wyborów prezydenckich? No nie wyglądasz.
Nie wiem, no czekaj, no cieka ciekawie by było, gdyby to yy, była kolejny, ko kolejny taki pojedynek na szczycie, bo yy, jego bezpośrednie starcie z Kaczyńskim, a Kaczyński myślę, że lubi takie w ogóle yy, bezpośrednie yy, wal- pojedynki o wszystko.
Znaczy, ale, ale nie będzie przecież. A stary pre...
Mógłby, mógłby, mógłby być ciekawy.
Ale jednocześnie...
A, w, a wtedy, a wtedy, hmm. ponieważ obaj mają takie elektoraty negatywne duże, e, mogłoby się w ogóle coś takiego wymsknąć, jak nam się zdarzyło na samym początku e, wolnej Polski ze Stanisławem Tymińskim, że wyskoczy ktoś trzeci, którego może jeszcze nie znamy, a którego może już znamy i ten trzeci, e, nie, no niestety Paweł Kukiz okazał się e, człowiekiem, który myślał, że wygra w szachy z Garym Kasparowem, e, znając tylko e, podstawy gry, gry, gry.
Paweł Kukiz. Ale za to, ale za to miał szczere, szczere chęci.
Miał szczere, ja głosowałem na niego i w ogóle i, i, i Całym sercem do pewnego momentu mu kibicowałem. Także start z jednej strony, chociaż Kaczyński pewnie nie wystartuje, ale i Tuska z drugiej powoduje, że zwiększają się szanse na kogoś trzeciego, nie?
Nie wystarczy.
A to już, a to już będzie jakaś odmiana, no.
No niech i, niech i tak będzie. Słuchaj, <clears throat> kiedy zacząłeś wysyłać, tworzyć te filmiki swoje, piosenki albo teksty i je wysyłać co rano w świat, to ja na początku myślałem, że wysyłasz je tylko grupie swoich znajomych, wśród do których należę. Później się dowiedziałem, że również wysyłasz to via Instagram w przestrzeń kosmiczną.
Tak było, tak było na początku, tak było mniej więcej od maja do, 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 do końca września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tylko że tych osób takich, którym wysyłałem bezpośrednio, zrobiło się no, około czterysta osób. To mi zajmowało codziennie dwie godziny rano, tak w ogóle w bardzo szybkim tempie. I skończyłem to robić ostatniego dnia września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dobrze. I wtedy Karolina mi powiedziała, Karolina to jest moja synowa, że istnieje coś takiego, znaczy ja wiedziałem, już mówię, ale że powiedziała mi, jak działa, o, jak działa Facebook i Instagram. I trzeciego listopada bodajże, ja to jeszcze sprawdzę, ale wydaje mi się, zacząłem po prostu wysyłać jeden, jeden filmik taki, gdzie każdy sobie mógł wejść, plus do zmniejszonej liczby znajomych, takich już dużo bliższych, dodatkowo ekstra takie, takie osobiste, ale, ale te same, ale, ale mniej więcej te same, ale mniej więcej te same.
Tak, to jest, to jest, tak, to jest masakra niestety. To, to jest ma...
No i potem jeszcze kilkanaście dni, czy tam kilka tygodni później doszedł TikTok, bo jak się dowiedziałem, że, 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 że TikTok ma ogromne zasięgi.
Ale zwariowałeś na punkcie me... zwariowałeś na punkcie mediów społecznościowych?
Słucham?
Zwariowałeś na punkcie mediów społecznościowych.
Nie. Ale, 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 ale generalnie no, więcej można. No. W każdym bądź razie trzeciego listopada kończę to wszystko, bo trzeciego listopada ten cykl się zamknie i będzie każdy, kto w ogóle...
To
Ale tego się nie kasuje chyba w ogóle, więc to będzie mógł sobie od początku...
trze... <laughs> Będzie mógł sobie od początku składać życzenia sobie już sam przez Kazika.
Yy, o, ta, tak, coś
Słuchaj, to wyjaśnij, po co jest tutaj telefon. Bo stwierdziłeś, że musisz go wziąć.
bo ja może bym, bym nagrał teraz piosenkę, jak, jeśli można taką.
Można. Proszę państwa, będzie, Kazik będzie nagrywał piosenkę.
Ale, ale właśnie jeszcze nie wiem jaką, więc szybciutko.
E,
Yy,
ta żenada musi trwać.
kurczę blade, no, żenada musi trwać.
A nie może zaśpiewać czegoś swojego? To jest...
No to sw- a, swojego, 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 swojego.
Albo może coś, może coś Kukiza znasz.
Coś Kukiza?
No.
No pewnie.
No to dawaj.
Ksiądz proboszcz już się zbliża, już puka do mych drzwi. Pobiegnę go przywitać, w mym ręku wino drży. O szczęście niepojętne, ksiądz sam odwiedza mnie. Życzę wspaniałego wtorku, bo wtorek mam e, wolny.
Jak...
Znaczy, jeśli chodzi <laughs> o Instagram.
Ale jaki wtorek? Dziś jest środa, czyli we wtorek przyszły.
Dokładnie. Ale to nie mów takich rzeczy, bo to, to, to niby, że to tak tego.
A, przepraszam bardzo Państwa. Ja też Państwu wszystkiego życzę. To jest program na żywo w radiu R M F dwadzieścia cztery.
Trzymajcie się, wspaniałego wtorku.
Jak Państwo widzą, Anna Staszewska, namawiana przeze mnie, powinna jednak napisać książkę pod tytułem Moje życie z wariatami.
Anna Staszewska śpi jeszcze i <laughs> na pewno tego...
Ale książka Moje życie z wariatami byłoby absolutnym przebojem.
A, książkę.
Chociaż odgrażała się, że byłoby tam i miejsce dla mnie.
<laughs> Nie, ona cały czas żartuje. To, słuchaj, żartuje.
Nie, nie żartuję. Ona nas prześladuje.
Znaczy prze, prześladuje też.
<laughs>
Eee,
Bardzo serdecznie pozdrawiamy y, twoją żonę i wszystkich Państwa.
tak.
Kłaniam się nisko. Do widzenia.
Dobra, do widzenia.
<laughs>